Witam po raz dziewiąty. Dziewiąta część opowiadań o przedmiotach z PRL-u, więc trochę się tego nazbierało i ktoś tam z tych z widzów, któryś z widzów, który dziękuję za oglądanie, przypomniał mi, żeby dogadać dalsze przedmioty, więc będę dzisiaj dogadywał dalsze przedmioty, ale nie wszystkie. Te hebelki zostawię, jak będzie Wojtek, bo on jest specjalista stolarz, więc ja będę takie inne tematy poruszał. O, to kiedyś już opowiadałem, ale muszę jeszcze raz powiedzieć, bo to są ciekawe tematy. O, ciekawe tematy, ciekawe przedmioty. O, taka dziwny taki przedmiot. Tu się wkładało nogę. O, i tak się pociągało nogą. To jest takie narzędzie kuśnierskie, nie garbarskie, co to garbarskie. Kiedyś skóry, zwłaszcza owce na wsi, chowano bardzo dużo, hodowano owiec. Każdy rolnik miał owce, świnie, krowy, konie, miał wszystko, przekrój, kury, kaczki, gęsi, może nie każdy, ale większość. To miało to swój sens. Po pierwsze, nic się w gospodarstwie nie marnowało, a po drugie, jeżeli była akurat niższa cena, wiesz, że tak powiem, mleka, to była wyższa cena mięsa i tak dalej. I jedno drugie, albo jak jedno się nie urodziło, to drugie się urodziło. Tak samo jak w zbożach też, w uprawach polnych uprawiało się różne rośliny, bo jedna akurat były takie lata, że wiesz, urodzaj był na to, na ziemniaki, innym razem urodzaj był na coś innego. I to się wyrównywało. No taka dygresja, bo mam mówić o garbarstwie, czyli o, wiesz, w sumie o owcach. Więc każdy miał owce. No i prawie każdy rolnik, każdy rolnik chodził w kożuchu. Kożuchów było dużo, bo no wie, to było ubranie uniwersalne. Ono w lecie chłodzi, w zimie grzeje. W kożuchu można było jechać furmanką do Bielska Podlaskiego przy 42 roku na przykład, przy minus 40 stopniach. Zima 42 rok to była taka rekordowa, bo dziadek mi opowiadał, że Niemcy brali na furmankę i furmanką trzeba było saniami jechać do Bielska Podlaskiego przy temperaturze minus 30 stopni. Więc tylko kożuch. No więc o kożuchach. Każdy miał kożuch, kilka kożuchów. Żeby ten kożuch powstał, trzeba było, wiesz, mieć owce. Owce zabić, tego, baraninę zjeść z kapustą, bardzo dobra jest zresztą, z kapustą. I natomiast skórki miały bardzo, że tak, były wartościowe. Były wartościowe. Ja akurat troszeczkę się na tym znam, bo mój ojciec wyprawiał skórki tak nieoficjalnie. Dużo rolników sami wyprawiali i Taką skórę owczą trzeba było włożyć, przypuśćmy, na 3 tygodnie do takiej wody z mąką żytnią razówką. Grubo zmielone żyto, zmieszane z wodą i zamoczone w tym skóry owcze. One kilka tygodni tam leżały. Można było, druga opcja była to w korze dębowej. Pokruszona kora dębowa, dużo też zalana wodą i w korze dębowej. I te z kory dębowej to wychodziły od razu w takim kolorze trochę, wiesz, jasny brąz. Natomiast te zrazówki były białe i nadawały się do pomalowania później na jakieś kożuchy ozdobne, takie, już były farbowane kożuchy wtedy, albo białe. No ale zacząłem, dlaczego o tym mówię? Po wyjęciu skóry z tej zalewy, przypuśćmy z razówką czy z tym, trzeba ją było wysuszyć, następnie powiesić na taki uchwyt. Uchwyt był, no, musiał być solidny, sznurek z pętelką, skóra wisiała i tą skórę trzeba było rozciągnąć. I trudno było to równo porozciągać tą skórę, jeżeli ręcznie, przypuśćmy, więc sobie wspomagano się takim czymś. O, tu jest taki drut, nawet metal, w tej kulce, to kulka chyba się tak nazywało, skóra była licem do zewnątrz i wtedy tą skórę, tu ręką się przytrzymywało, a tu ciągnęło się, żeby tą skórę rozciągnąć równo na całej powierzchni, porozciągać ją. Jak już była porozciągana ta skóra, to wtedy zapinało się tą skórę do takiej kobyłki. To jest taki jakby stolarski ścisk, ale długi, długi bardzo. Przewieszało się, żeby ona większą częścią zwisała w dół i wtedy brało się coś takiego. O. I trzeba było, wiesz, wygładzić lico. Wygładzić lico. Później, w późniejszych czasach były już szlifierki. Wiesz, szlifierki elektryczne, takie duże, z papierem ściernym, które lekko szlifowały tą skórę, ale jak nie było prądu, nie było szlifierek, to zostawały takie. To z tego, co pamiętam, to się nazywa strych. Tak, wiesz, nie mylić strychem takim na domu. I tu się brało jeszcze pod tym, żeby było, bo to bardzo mocno. Tu trzymało się skórę i tak bardzo mocno się to rozciągało tym jeszcze i jednocześnie zbierało się resztki mięsa, które były na skórze i później poprawiało się metalowym jeszcze. Tu jest metalowe, też strych, ale już metalowy, to tym można było już idealnie wygładzić tą skórę. Trzyma się tu skórę i idealnie wygładzić można było tą skórę. I jeszcze, tu nie mam takiego narzędzia, bo to duże.
Później ta skóra miała w swojej wełnie miała resztki mąki, przypuśćmy. I trzeba było to jakoś wytrzepać. To był taki olbrzymi kocioł kręcący się i na początku to były na korbę, później już były nawet elektryczne. Bardzo wolno się kręcił ten kocioł i kocioł był zrobiony z siatki. I jak ta skóra wełną do zewnątrz telepała się w tym kotle, tak dookoła, to z tej skóry, z tej wełny wysypywały się resztki tam, przypuśćmy, tej mąki czy resztki kory dębowej. No i później już ta skóra z dębu to już była gotowa, natomiast jak była z mąki, to trzeba było ją pomalować jeszcze. No ale to miałem o narzędziach mówić, a tu będzie prawie cały odcinek o garbarstwie. O garbarstwie, no to lecimy dalej. Zmieniając temat, to kiedyś pokazywałem, kiedyś pokażę. O, tam jest kółko takie do przędzy, do przędzenia. I przypuśćmy, jak się przędło wełnę, ono takie trochę jest rozgracone, niekompletne, to trzeba było tą wełnę, która jest przeznaczona na zrobienie nitek, na coś nadziać. I na to się nadziewało wełnę, przypuśćmy, czy len, i dopiero z tego robiło się, przy pomocy paluszków i kółka robiło się nitkę. To jest element od tego. O, a tu jeszcze dam Ci element, zagadkę, kochanie, bo za telefonem dzisiaj stoi moja ukochana żona, która się dała namówić, bo na dworzu jest słońce, pięknie ciepło i tylko minus 5 stopni, więc trzyma telefonu, zmarznie w ręce, ale obiecałem jej to wynagrodzić, rozumiesz, jak dostanę wypłatę z YouTube'a. <laughs> O, chodź kochanie, ale wiesz co to jest? No właśnie, niewiele wie, ale jak ci przypomnę, to sobie, jak powiem, to sobie przypomnisz. Wiesz, jak były krosna, nie mam takie duże krosna do robienia, wiesz, robili chodniki, robili dywany, wszystko i tam była taka osnowa tak zwana i wiesz, i nitki się. I od czasu do czasu te nitki trzeba było tam poprawić tym. To tak trochę do ubijania tych nitek trochę było, tam była taka oficjalna, ale dodatkowo tym się ubijało nitki jeszcze. O, popatrz, tu jest jeszcze takie jedno. Ktoś by pomyślał, o jak przyjadą moje wnuki, to powiem, że to są miecze prehistoryczne i niech walczą. O, to taka trochę inna. Tu mam ciekawą rzecz, którą nie wiem, co to jest. A nie, wiem już, to też jest do wełny, to co tamto. Tamto jest z tego, a to jest do nałożenia wełny na kołowrotek. Na kołowrotek. O. A tutaj tych wałków takich, o, przypuśćmy, to na pewno wiesz, kochanie, co to jest. Chociaż nie wiesz, że tak powiem, używać to do makaronu tylko, nie? A to do innych celów było jeszcze. No <laughs> jak mąż wraca po gitarę. O. I więc, a to jest takie ciekawe urządzenie.
O. No, wiesz, do mordowania zwierząt. Jak się zabiło takiego na przykład barana i trzeba było jego za nogi tylne, tam się zrobiło pod kolanami takie dziury, wkładało, zawiesić, po to, żeby później ładnie zdjąć skórę i rozprawić. Kijanki to nawet nie będę wspominał, bo to takie prosta sprawa. Kijanka, o, taki najprostszy wałek, nie każdy miał taki, ale jeśli chodzi o do walenia męża, to ten chyba był lepszy niż tamten. Lepszy, dłuższy i taki <laughs> baseball. Baseball. O, ale a propos, były tych wałków, to było sporo rodzajów, popatrz, ten jakiś liczny. Wystrugany, ten to typowy baseball. No, ładny. Popatrz, i używany był dużo, bo znać, no, makaron się odgniótł na tym. No, więc, o, a propos, nie mam do robienia masła konewki, ale mam jeden element, przypuśćmy, o, to denko od tego. Przypuśćmy, jeśli ktoś nie miał takiego skopka drewnianego do robienia masła, to można było wykorzystać zwykłą bańkę 5-litrową, taką emaliowaną, w środek się wkładało i tym się robiło masło. Tym się robiło masło. O, wczoraj pokazywałem takie ciekawe urządzenie, właśnie jeszcze raz pokażę i któryś z klientów z oglądających powiedział, że to jest do robienia masła. Możliwe, nie? O, o, popatrz, się kręciło, tak. Tu się nalewało śmietany. Może kiedyś zrobimy. Zrobimy kiedy może masło. Kupi się w sklepie UHT i zobaczymy, co wyjdzie. Może od razu by, wiesz, może ten jogurt wyjdzie. O. Więc dobra, lecimy dalej. Jest tu dużo do oglądania. Wszystkiego na pewno nie zdążę opowiedzieć w tym odcinku, bo już ręce bolą. O, tu pokażę te ogławiacz to się nazywa. Do obcinania liści w burakach czy w brukwi. Tu był długi kij. Szło się, obcinało się listki, odrzucało na bok i zostawały same buraki do wyorania. O, tu takie są jedno, drugie. To jest element z wozu konnego do zaprzęgu dwukonnego na końcu dyszla, tego środkowego drążka, co wychodzi nie przy hołoblach, tylko przy dyszlu. Na czubku było to zamontowane i tu w jedną i w drugą stronę podpięte dwa konie były.
Dwa konie. O, a propos tych takich dziwnych narzędzi, to jeszcze to pokażę. To jest fajna sprawa. Popatrz. To hodowcy bydła to i w tej chwili wiedzą. To się nazywa poskrom. O, jak buchaj był taki bardzo groźny, to to wkładało się w nos te dwie kulki. To się odciągało. Te dwie kulki buchajowi w nos się i on wtedy grzecznie szedł. Poskrom na buchaja. Chociaż jak była krowa niegrzeczna, to też można było ją tym poskromić. No to tam nie sięgnę. Tutaj powieszę, o. Tutaj to. A, o piłkach trochę opowiem właśnie. To jest taka najprostsza piła, z tym, że to jest z dużymi zębami. To jest nie jest do jakichś precyzyjnych robót, tylko można było wyciąć, że tak powiem, drzewko w ogrodzie, czy jakiś fragment mokrego drewna przeciąć. Natomiast już do suchego drewna, takie typowo stolarskie, te piły to były te, popatrz, tu są dwie, a tam jest trzecia, jeszcze największa, różnych wymiarów były te piły i to się nazywa piła ramowa. Fajna konstrukcja, bo natężało się tą piłę za pomocą tego sznurka, obracając ten sznurek z taką przekładką, naprężał się ten sznurek i naprężała się ta piła. Piła ramowa. Ramowa była o wiele lepsza od takiej, bo ją można było przeciąć tylko na wprost. Natomiast piłą ramową, zwłaszcza z taką wąskim brzeszczotem, jak tutaj czy tam, bo tu jest szeroki, to można było wyciąć koło. Można było wyciąć w desce okrąg. Okrąg, no koło, no. Czyli ten byłby cięcie po okręgu, cięcie po okręgu. Więc tu są dwie ramowe i tam jest trzecia piła ramowa. No jak już tutaj jestem, przy tych to pokażemy przy okazji homonta. Wiesz, takie, to są takie mocno zdezelowane homonta, ale pokażę różnicę. O, to i to jest homonto takie podlaskie albo białoruskie z dugą. Do tego homonta, o, zaraz pokażę, tu ten homont i ten homont i tamte takie drewniane półkole, które wisi, taka tęcza, powiedziałbym, drewniana, i ten homont to jest komplet. Homonta podlaskie, a tu są, o na przykład tam jest homonto krakowskie i tam jest homonto krakowskie. I one mają bardzo zasadniczą różnicę, bo, o, pokażę jeszcze tutaj, choć troszeczkę w tą stronę. Tu jest podlaskie, które ma, ja wezmę jeszcze, Wezmę jeszcze taki kij do pokazania. Tu jest chomonto podlaskie z tymi z boku, z tymi pasami do mocowania gołobli. I różnica była zasadnicza, polegała na tym, że chomonto podlaskie, jak tu się zapięło hołoble, koń i sterował, i ciągnął gołoblami. Nie było pasów ciągnących. Natomiast w chomontach krakowskich były jeszcze pasy ciągnące, o, takie, które się zaczepiało do orczyka albo bark u nas nazywali. O, tu są takie orczyki, o, były na jednego konia, na dwa konie, bo tak, to akurat ten jest, o, ten jest na dwa konie, u góry, na dwa konie. To się nazywało taka sztelwaga. Wiesz, że po jednej stronie jeden był, do tego szedł jeszcze, do tego dwa orczyki szły na boki, wtedy można było dwa konie zaprząć. Na środku tych dwóch koni był dyszel taki, o, to co pokazywałem. O, dyszel z pasami, ale te pasy tylko do chomonta się do tego, a od chomonta szły jeszcze takie solidne pasy, które były, zaczepiało się właśnie o tutaj na końce tych orczyków. I one ciągną wtedy ten, no, taki krakowski chomont miał w środku jeszcze takie miękkie wyłożenie, lamiec tak zwany, i on ciągnął wtedy tym, wiesz, tymi pasami, no akurat takimi jak ten, nie tymi. Natomiast tu ciągnął hołoblami, było inaczej. Natomiast i co jeszcze? A, tu jeszcze taki fragment uprzęży, to wiedzą, pod ogonie. Wiesz, żeby ten chomont nie przesuwał się do przodu i do tyłu, to pod ogonem miał taki pas, na grzbiecie szedł, łączący, wiesz, ogon z tym, z karkiem. Takim, że tak powiem, jakimś tam znawcą tego koniarstwa nie jestem. To takie, że tak powiem, ogólne tylko, ogólne różnice powiem. O, zmieniając totalnie temat, powiem, tu jest, wiesz, narzędzie, taka tabliczka geodezyjna drewniana. Wiesz, w tym filmie 40-latek Maliniak chodził z taką na piersiach. Teraz to są już pewnie jakieś plastikowe, lekkie, fajne, a to jest taka stary atut geodety. O, i tu jeszcze przy okazji popatrz, to jest cierlica, to jest cierlica, to jest cierlica i to takie drewniane takie urządzenie, które, wiesz, miało albo jeden palec w środku, albo dwa, do łamania lnu. Len to też długa historia, len trzeba było, wiesz, wysuszyć najpierw, wiesz, najpierw namoczyć, później wysuszyć, później tak mocno wysuszyć i dopiero wtedy wkładało się tym Tą cerlicą i się łamało go. Łamało się, później trzeba było jeszcze wyczesać, o, na takim czymś. Długa procedura, to jest taki grzebień do czesania i dopiero później można było na kołowrotku zrobić z niego nitkę i na krosnach zrobić później płótno. Bardzo długa procedura, ciężka, bardzo czasochłonna, ale kiedyś ludzie mieli czas, nie to co teraz. Teraz nie mają tyle czasu. Już się chyba za dużo rozgadałem, ale tu jeszcze pokażę, popatrz. Takie kółko na kiju, to jest do wyjmowania chleba z pieca, do wkładania i wyjmowania chleba z pieca. Nie wiem, czy do dzisiaj nie jest używane w jakichś małych piekarniach. O, to jest takie rzeszoto albo przetak, różnie to nazywają. Tutaj jest pralka. Pralka taka, wiesz, że tak powiem, super, super ekologiczna. O, tak bym powiedział, w 100% ekologiczna pralka. Pralka. Tu jest jeszcze jedna piła ramowa. O, to o tym, co opowiadałem o tych piłkach ramowych. No, tu jest taki, to wiadomo, kule drewniane dla chorego rolnika, a to kule zawieszone są na takim ciekawej, takim jak gdyby kosiorze, który nie jest do wyciągania chleba, jakby ktoś sobie pomyślał, tylko to jest do zwijania wełny, takiej długiej przędzy. Ale to też by długo było opowiadać. Więc o, jeszcze tylko wspomnę, bo ostatnio mnie kilka osób poprawiło, bo rzeczywiście, wiesz, nie wiedziałem, jak to się nazywa, sporo tego mam, tutaj i to. Te mocowanie do tych wozu drabiniastego i no tam oglądający mi napisał, jak to się nazywa, a teraz zapomniałem. Chciałem się popisać, a zapomniałem. To się nazywa coś na L, ale już trudno. Nie, nie, orczyk to był z przodu. To luśnia. O, luśnia. To była taka luśnia, która trzymała drabiny. Wiesz, drabiny, żeby opór tych drabin, o tak przypuśćmy, był nie na spodówkę, nie na wóz, tylko prosto na oś. O, luśnia. Luśnia, luśnia właśnie jeszcze. Na kogoś jeszcze tu, nie wiem, na kogoś luśnia przezywali. Nie pamiętam. Z moich znajomych. I teraz wiem dlaczego. Po prostu był długi taki i trochę zakrzywiony. I dlatego.
O, to jest też piła taka ramowa, już trochę nowocześniejsza, z elementem metalowym. Ale to praktycznie działa to samo co to, tylko że to jest wersja unowocześniona, nie drewniana, tylko już metalowa. Też piłka ramowa taka i ta też do cięcia tylko na wprost, taka bardziej w ogrodzie gdzieś, bo tu jest to tyle dobrze, że można sobie było przestawiać kąty. I tego, to pokazywałem już, więc na tego obiecałem o hebelkach porozmawiać innym razem, więc na dzisiaj to i tak już ręce bolą moją kochaną, więc na dzisiaj dziękuję, 20 minut już minęło i idziemy dzisiaj niedziela, idziemy kuć lód i dzisiaj morsujemy. Pozdrawiam wszystkich morsów.